Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Musica Sacra w Białymstoku od 25 lat organizuje koncerty, festiwale i wydarzenia edukacyjne popularyzujące różne dziedziny sztuki. Jednym z nich jest projekt Łączy Nas Kultura. W 2024 roku w ramach projektu odbyło się 10 tematycznych spotkań popularyzujących różne dziedziny sztuki poprzez prezentację muzyki, przedmiotów artystycznych, malarstwa, rzeźby, grafiki i słowa. Spotkania były skierowane zarówno do dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. Dzięki wykorzystaniu rekwizytów, artefaktów oraz strojów z epoki udało się zintegrować i zaangażować społeczność lokalną do aktywnego uczestnictwa w kulturze, inspirując uczestników do poszukiwań przedmiotów, pamiątek i artefaktów rodzinnych.
Generalnie, jeszcze tylko pokażę, zaraz jeszcze o to nie zdejmuj. Jak przeciwnik atakuje nas z jednej strony, jeżeli trafi, no to trudno, ale jeżeli nie trafi, to gdzieś tam on się odsłania, nie? Trzymaj, trzymaj. Odsłania tą stronę na przykład, to możemy mu odpowiedzieć z tej strony. Jeżeli atakuje z tej, to możemy z tej. Możemy z góry na dół i możemy, no dawaj ze mną troszeczkę. Hop, hop. Śmiało, śmiało. No teraz wy. Mi jest łatwiej, bo ja już troszeczkę się na tym znam, nie? Ale jak ktoś dopiero próbuje, to nie jest takie proste.
Patrzcie, i jest podobnie zupełnie tak jak pan Tomasz, są tak samo spodnie szarabary, prawda? Również jest pas elegancki, natomiast jest to strój, który no, jest chyba trudny byłby do noszenia tak na co dzień, prawda? Tak wyobrażacie sobie, żeby iść do sklepu w takim stroju? Tak? <laughs> Więc to są stroje, które rzeczywiście były zakładane tylko na wyjątkowe okazje.
Była nić, to była robiona ze złota albo ze srebra prawdziwego. Dzisiaj to się robi wszystko takimi podobnymi tylko nićmi. Się pomaluje, czymś tam jakimś sztucznym tworzywem się to wszystko oplecie, ale historycznie to był właśnie taka oryginalna nić z prawdziwego srebra czy złota. Także bardzo różne też ciekawostki można spotkać.
Oczywiście Tak jest, to nie jest ze złota, to tylko udaje złoto, to wiadomo, prawda? To tylko udaje złoto, to nie jest chyba złoto. Ale nitki są złote.
Tak jest, nitki są złote.
Także bardzo dziękuję panie Piotrze.
Otwórz panewkę, mierzaj i pal.
I już strzeliło. Także straszne, przeżyli wszyscy?
Super!
Czasami warto właśnie zobaczyć, jak to wszystko funkcjonowało i czasami też, że strzelało to dość głośno.